Ale że crewmate. Tak można? <laughs> To nie można tak. To jest kradzież w biały dzień. No nie mogę.
O,
szybko poszło.
O
nie, mój przyjaciel!
No nie!
Nie!
Ej, ja przed chwilą biegłem z Mandziem.
Don Mandzio!
Ej, Mandzio przed chwilą za mną biegł. Kto?
Prościutko.
Ej, Mandzio jest zabity.
A dlaczego jest zabity?
Dlaczego jest zabity?
Naga.
Jesteś szeryfem.
Nie!
Jesteśmy szeryfem!
<laughs> My jesteśmy szeryfem!
Randomowy kill, tak?
Tak, zastanawialiśmy się nad tobą, Zaha, ale Navcia bardzo chciała dojechać Mandzia.
Nie, naprawdę, czy to aż...
Okej.
Ja jestem w stanie w to uwierzyć, skipuję.
Ja nie jestem w stanie to uwierzyć. Ja nie jestem w stanie to uwierzyć i sprawdzę to w następnej rundzie.
Dobrze.
Chłop przez chwilę zlecił morderstwo Patmazowi na mnie, więc ja skipuję.
Aha. Dobra, na pewno tego killa nie zrobił Graf.
Powinieneś gnić w więzieniu, a nie w grobie, Mandzio.
Oho. PDW.
PDW.
Hej, Pakos. No niestety, jestem lamusiarską rolą, <laughs> ale idą, kurde. Wszyscy, jak na jakiś pogrzeb wszyscy ustawieni. <laughs> Dobra, Yoshi Mayoshi. Tak było, dobra.
Navcia, Wpawcia nie były Szeryfem.
Wpawcia.
Wpawcia nie były.
Wpawcia nie.
Jedna z nich mogła być, nie, ale obie nie były.
Ty byłeś szeryfem, tak?
Witam serdecznie. Tak.
Oj,
Witam serdecznie.
Niesamowite. Cóż za plot twist.
Dobrze, dobra.
Gratulujemy!
No to gramy dalej.
Dziękujemy szeryfowi!
Super szeryf.
Dobra,
Na kogo?
Gra?
Dobra.
Nie obchodzi mnie to. Warto było.
Zaha.
Na kogo?
Nie, śmiało, możecie mnie wywołać.
Skip
Nie no, to tak to...
kogo Zaha?
Albo...
Dobra.
Skip, Graf, proszę ciebie.
Nie no, to albo wpatka była tym, była impostorem, albo Mandzio był impostorem, więc w sumie i tak mamy jednego impostora mniej.
Nie wiem, ja zauważyłem, że jak...
Nie no, jako szeryf, dobra.
No, jeśli Zaha by...
jako szeryf mam krótszy cooldown i tyle, no ludzie. No co.
Ja zauważyłem, że jak Mandzio umiera, to poziom rozgrywki spada do zera.
Czemu? Wytyfy.
Ale mojego teraz.
Wiem, Trzeba wylizać dupę.
A jak to będzie.
No w twoim przypadku to zawsze.
Och, no nieźle.
Kaczuszka, kaczuszka,
kaczuszka.
No, wycofnięty czas.
No, nieźle.
Jesteś debilem.
Sorry.
<laughs> Sorry. Kucu już z przyzwyczajenia. Mówi, sorry. <laughs> Dobra, to był graf. A nie, co? Tam był graf? Kogo ja mijałem? Yoshiego? Nie wiem, chyba Yoshiego mijałem. O nie, Yoshi wygląda totalnie, jakby chciał mnie zabić. Czy tego taska nie ma tylko jedna osoba zawsze? Boję się. Czuję się zabijany. Zaha nie żyje. O, może go cofnie. Nie, nie cofnęło go niestety. A szkoda, było blisko. Znowu to samo. Yoshi, Kucu. Nie podoba mi się ta sytuacja. Nie wiadomo, gdzie zginął Zaszka. Zaszka może być wszędzie. Nawet w domu. Ciężka sytuacja. O, tu jest Zaszka. Zaszka w medzie.
Oj nie. I teraz dobra, eybi, co? Byłeś szeryfem, co nie? I odstrzeliłeś Zachę.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, on już dawno umarł. Ogólnie.
Ale czekaj, dwóch umarło. Bo Nexe mnie jeszcze wyzywał 30 sekund temu, nie, minutę temu.
No, jeszcze zginął.
No, pamiętam, pamiętam.
Ale Nexe zginął niedawno.
Powiem tak.
Jak patrzyłem na Witalsa, tylko Zaha nie żył.
A wydaje mi się, że Nexe zginął dawno i zaraz powiem dlaczego. Jak cofnął się Time Lord, zobaczyłem ducha Nexe.
Janitor? A.
Oj.
Okej.
Okej, dobrze.
Nie wiem, ja pamiętam, że na Witalsach jak patrzyłem.
A, albo to był nuch wpadki. Nuch.
No.
Eunuch od razu.
<laughs> No.
Duch.
Ogólnie no Zaha to jest długim ciałem już, kurczę, za co najmniej 20 sekund ma.
Okej. Ej, a gdzie on leży?
Leży w medzie.
Okej.
Ogólnie na początku z kim poszedłem do meda? Chyba z Yoshim na początku tej rundy. Nie.
Wiesz co? Na początku rundy byłem, wiesz co, patrzyłem przez lupę.
Nie, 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 a nie, ja poszedłem teraz do O2, wcześniej chyba byłeś ze mną, Yoshi, w tamtej rundzie chyba.
Tak. To znaczy ja poleciałem na lupę teraz, wiesz?
No dobra.
Na lupę na początku rundy, no.
No dobra.
Ja mam pytanie, Patmaz, gdzie byłeś przed adminem?
W specimenie.
Okej.
Nie wiem, ja wiedziałem, jak Patmaz wybiegał po lewej stronie z admina ogólnie.
To miałem trzy zadania. Miałem Simona, miałem... Mhm.
Mhm.
Dobrze. Pytanie, kto w mafii jest zdrajcą?
Ty.
Może ten bez czapki.
<laughs>
<laughs> Nie no, wariacie.
Ja jestem wkurwionym mafiozą tutaj.
No, w sumie wyrzuciłbym go za to, że nie ma czapki.
Ja jestem wkurwionym mafiozą, panowie.
Ja bym też
On jest łysy mafiozą.
Nie, no nie, no co wy gadacie?
wyrzucił Patmaza za to, że nie ma czapki. Albo Kucu.
No ale Kucu jest dziewczynką.
Czekajcie, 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 uwaga, bo ogólnie słuchajcie, było tak.
Dobra, no. Mhm.
Wpatka klejmowała szeryfa i zabiła Mandzia i potem Zaha sklejmował szeryfa i zabił wpadkę, więc teraz teoretycznie na pewno jest jeden impostor wyeliminowany, więc teoretycznie nie musimy nikogo wywalać.
Jeden impostor albo glitch.
Okej. No to może skipnijmy i najwyżej cooldown sobie zbijemy zaraz.
No właśnie, nie wiem, czy bym skipował,
No.
Kończcie te questy, dziady.
bo mógł zginął glitch. Mógł zginąć glitch.
No mało tasków jest, zróbmy taski.
Oho, ale że na mnie ktoś zagłosował? Nieładnie, panowie.
O, ja zagłosowałem.
Już sami skliknąłeś.
Dobra, mam questy po prawej stronie, więc idziemy do meda. Okej. No wydaje mi się, że to jest Yoshi. No i wydaje mi się, że przegraliśmy, bo wydaje mi się, że... <laughs> Za dużo wydaje mi się. <laughs> No i znowu tutaj przyszedł Yoshi. No trzeci raz tu przyszedł. Myślę, że wpadka była glitchem. I w tym przypadku byłoby po grze. Cyk, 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 cyk. Ale że tu wszyscy są. Dobra, wychodzimy stąd. Idę luknąć Vitalsy. No nie, no, że ktoś cofa czas. No nie mogę. Chcę luknąć Vitalsy. Wszyscy żyją. Zobaczmy chwilę te Vitalsy. No i wszyscy żyją. No, ale że tu wszyscy przybiegli, wytyfy.
Pieniądze.
Żenia przekazuje 1 złotego i 34 grosze.
To niezły crash, to nie polecam ogólnie.
Hejka.
Hejka.
Eybi Crash.
Pomiędzy Yoshim i Patmazem jest jeden impostor.
Polecam się odkraszować, ale <laughs> dziękuję za donata, piątka.
A nie możemy już
Albo może nawet dwóch.
W sensie...
zobaczyć i skończyć to na questy chociaż?
Nie, ponieważ ja jestem bezpieczny, Corleone jest bezpieczny, Kucyk jest bezpieczny, eybi jest bezpieczny, więc
Znaczy... Sekundka.
Yoshi
pomiędzy nimi.
Znaczy powiem tak szczerze,
trzeci raz biegnie do meda.
Wywalamy jednego, potem drugiego.
Powiem tak, Patmaz, bo ja skończyłem taski wszystkie. Patmaza sprawdzałem na lewym reaktorze i mnie nie dziabnął.
Ja naprawiłem lewy reaktor.
Tak, i mnie nie dziabnąłeś.
Sprawdzałeś, czyli biegłeś w niego, okej, dobra.
I potem
Tak, biegłem. Więc jakby generalnie gość mnie nie dziabnął. Mógł, bo z tego co widzę, no
Ktoś ma jeszcze taski stąd?
mógł dziabnąć i nie dziabnął.
to mógł dziabnąć i nie
Ja mam jeszcze taska jednego.
Jest jeden
dziabnął.
Ja mam jednego taska.
morderca, skończmy to na taski, nie wywalajmy nikogo.
Wywalmy Patmaza, potem jak nie
Nie
Nie, nie
taski...
wywalajmy nikogo, bo
Jakiej
Dobra, dobra.
wywalajmy na razie. Plus jeden,
racji?
teraz będzie miał cooldown, jest jeden
plus jeden.
Dobra, skipnijmy to.
morderca, skip.
Dobra, clear to cała prawa strona i diabeł.
Okej.
Kto potrzebuje taska, to się trzymajcie ich.
Oj, Graf, nawet nie wiesz, kogo obrażasz w tym momencie.
Zostały trzy taski. 3 albo 4. Dzięki za follow. <laughs> Polecam się odkraszować. <laughs> Dokładnie. Co robi crewmate? <laughs> Nic. Biega i głupieje. Ach, Patmaz. Siema koledzy, co tam? Nie no, dajmy mu szansę chociaż jakąś. Stańcie ze mną biegać. Aha. Światła akurat tu są mało sensowne. Bardziej komsy jak już. Ale przestawił. Tyle zrobił. Dobra. No nie, no jest po robocie. Mi się wydaje, że Yoshi jest.
Czy duchy zrobiły wszystkie taski?
No właśnie, takie pytanko dosyć istotne.
Tiruriru, zabawa witasami.
Co chcesz, grafik?
Brawo, kurwa. Patmaz jest impostorem, wygłosujmy go.
Z jaki raz jest impostorem?
Bo wy jesteście zieloni, bo jestem Sirem, was wszystkim sprawdziłem, a jestem Sirem.
Oj. Dobra, wygłosujmy go.
Sir.
<laughs>
Jestem
Nie wiem, wpatka mi randomowo zabija Mandzia w pierwszej rundzie, no nie wiem, kurwa.
Oj, oj, oj.
Czyli była glitchem, a Mandzia był impostorem.
Dzisiaj fajny gameplay.
Wygralibyśmy wcześniej.
Powiem tak, Patmaz za szybko mnie zamordował i przez to też sobie zepsuł gierkę.
No.
A czemu ciebie? A kim ty byłeś?
No ja byłem glitchem.
No ja byłem pewny, że jesteś szeryfem.
A jak ty pierwszy raz zginąłeś, Zaszka?
Nie, poczekaj, Patmaz. Jak, powiedz mi, jak wpadko navcia mogły zabić Mandzia?
Ona mogła być glitchem.
Jako glitch zabić. O, myślałem,
I ja bym wtedy.
No i te by jako szeryf, no.
Jako szeryf, nie
Diabeł, nie jesteś czerwony.
Oj, co jest?
Cieszę się, że również zrozumiałeś po moim wbieganiu.
Let's go, let's go, let's go.
Nie, no widziałem, ale mówię, już byłem zirytowany, że nikt questów nie robił, a tam były...
A jak ty padłeś?
No jednego questu brakowało, nie wiem, kto tego nie robił.
Patmaz na superze.
A, cię dwa razy zabił, tak? O,
Tak.
No, wszystkie questy pokończone, a tam jakaś jedna osoba nie zrobiła w ogóle questów prawie.
<laughs>
Ciekawe, kto nie robi questów.
Ja zrobiłem.
O, ciekawe, ciekawe.
Mandzio nie robi.
Dobra.
<laughs> Mandzio był martwy. Nie wiem.
No ale że znowu? No nie mogę! Strzeli mnie coś dzisiaj. Dwa razy shifter, dwa razy crewmate. No nie mogę! Nosi mnie!
Nosi! No i mnie zabija jeszcze! No nie mogę! Schował ciało, a Mandzio to widział! <laughs> Beka z nich! Beka z nich!
Był przycisk report generalnie przy wyjściu do medyka.
Generalnie jest tak, słuchajcie.
Okej, to jest janitor.
Tak,
Mandzio tam był i skakiwał do tego.
Beka
Mogę? Ja wcisnąłem przycisk, mogę?
A, my bad, my bad, no.
Dziękuję. Zaha jest zabójcą, Anexa jest janitorem. Kogo wygłosowujemy pierwszego?
Jebany snitch zwentowany.
Jaka pieprzona rura.
Pierwszego
O, że już koniec.
Cios poniżej pasa.
Mandzio też wentował, a więc albo inżynier, albo
No, ale jest jeszcze glitch.
On w wencie stał, w wencie
impostor.
Rura
stał.
No.
pieprzona.
No.
Mandzio zdenerwowany!
Dobra, kogo wywalamy pierwszego, bo nie wytrzymię
Mandzio ograł.
Kogo wywalamy?
zaraz.
Zachę.
Ale wylecieli.
Nie?
Jaki to jest speedrun? Jej.
Skipnęłyśmy dla ciebie.
Jak wyskoczył z tego
Ej,
A we dwójkę, nice, dziękuję.
wenta.
Dajcie mi go, dajcie mi go zajebać.
I poleciał rura do tego.
Ej, a mam prośbę, co nie?
Dobrze, dobrze, zrób to.
Możemy wpadkę o nafcie wygłosować?
Czemu?
Czemu?
Bardzo mi zależy na tym.
No przestań.
No niestety, Nexe.
O, ty ruro!
Zagłosujemy na siebie.
Ale nie, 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 nie. Nic personalnego, dziewczyny, nic personalnego.
Ten no Mandzio, wyjść z Wenta, no.
Po prostu rura.
Po prostu woli chłopców.
Czekaj, no.
Yoshi, ty możesz go nawet zabić. Jak on jest w środku.
Wyjdź z Wenta, Mandzio, no.
No i diabeł, diabeł.
Nie bądź cipcia.
Byłaś, frajerze.
Czajcie to? Najpierw 60 jest chłop, a potem jeszcze znika i ucieka. Nie, takich ludzi się nie szanuje.
Ej, Ale dawajcie wpadkę.
O, tu jest, tu jest, dawaj go, dawaj go.
Dawaj, no tu jest!
Nexe!
Gdzie? A nie mam cooldownu.
Na górze.
No, ale wejdź do Wenta tutaj, może go?
A że jeszcze ich cofnęło.
<laughs>
<laughs> Zajebiste.
Dobra. No to co, no to ja widziałem jak wpadko nafcia zabija.
Mandzio zabił Nexę, Mandzio zabił Nexę, bo Mandzio.
Ja widziałem jak Pawcia.
Ty, a czemu Mandzio nie żyje? Co jest?
No?
No bo Pawcia, Pawcia, Pawcia.
Ja zabiłam
A,
Pawcia zabiła Don Mandzio.
To tak naprawdę ja zabijam Mandzio.
No to tak, to Pawcia zabiła Don Mandzio.
Super runda była.
Na kogo wszyscy głosują? Na kogo wszyscy
Pawcia.
Oni dalej nie wiedzą, że jest jeszcze
Na Pawcia.
Na nafcie?
glitch.
Mhm, tak, na nafcie, no.
To ja jestem gladiatorem.
Czy mamy Jestera?
Pawcie. Nie, nie mamy.
Przyznajcie się, jeżeli mamy Jestera.
Tak, mamy, no.
Nexe?
Ja jestem jesterem, no.
Tak, na Nexę, no.
Mhm.
Na
Na Pawcie.
Trzymaj piesek, kocham cię.
tak, zagłosuj na mnie, dziękuję.
Oh shit.
Co było?
No co jest? Nie wierzę, jeszcze Major, gratuluję Majorowi, Major jest mistrzem. Ty tiebreaker! Co jest?
A, tiebreaker!
Yeah!
Ale patologia!
Wygra!
Co tu się?
Let's go!
Co się stało?
Ale łatwo.
W życiu, nie?
Czyli jednak Swapper dał radę.
S, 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 S.
Yoshi?
Co to była za runda w ogóle?
Nikt się nie spodziewał. Nikt się nie
Jeszcze był glitch, a wy się nie spodziewaliście, że jeszcze glitch tam jest. <laughs> W tym lobby.
To ważne.
Nikt...
Tego nikt się nie spodziewał.
Zrobiłem idealnego killa na Mandziu. Ajajaj. Teraz mi jest przykro. Jestem niebieski.
Drogi Exe, wisisz mi przysługę.
Skaczę przez balkon zaraz.
O, klątwa Majora! Lubię takie. Są bardzo śmieszne i ciekawe, i super, i wspaniałe, i kozackie, i superanckie. <laughs> Tak. Dobra. Lecimy sobie tutaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cyk. No i. Ogarnę więcej modów. Tak ogółem. Cyk. Lecimy sobie na dół. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cyk, cyk, cyk. No to Simon Sesik. Cyk. O.
<clears throat> Znaczy generalnie to... Wow.
Wow, wow, wow,
Znaczy jakby widziałem Nexę i Zachę obok siebie przed chwilą.
Nie żyją.
No i myślałem, że jeden zabił drugiego, ale się okazało, że nie.
A może... Zaraz. Tak się zastanawiam, czy...
Dobrze, to może powiem, gdzie ciało zostało znalezione. Przy wejściu do Elektrykala.
Jak szybko umarli? Jak szybko umarli?
Wiesz co, tak, no nie wiem, po 10 sekundach jakoś.
A w sensie...
Ja ich widziałem.
W sensie jeden umarł i potem drugi, czy...
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Widziałem ich obok siebie i nagle pyk, i umarli.
Ale ty zgłosiłeś upadające ciało?
Dobra, no Tak, nie zabiła tego wpadka, nie zabiłem tego ja, nie zabił tego diabeł. Kucu wybiegał z specimena, on też nie zabił.
Ja jestem w specimenie.
Były ze mną przy adminie.
W którym miejscu są kille jeszcze raz?
Przy wejściu do Elektrykala jest jeden. Drugiego ciała nie widziałem.
Tam był graf.
Okay.
Znaczy ja nie wychodziłem ze specimena, Mandziu.
Ja na kamerach stałem.
Ja od prawej strony przebiegałem teraz.
No to jak stałeś na kamerach, to nie widziałeś, co się stało?
Nie, no to było na zewnątrz czy wewnątrz?
No ale no, stary, Ale czekaj, jak nie widziałeś tego na kamerach, jak to było idealnie tam, gdzie jest kamera?
Aczkolwiek na adminie były trzy osoby.
W pomieszczeniu z kamerami. Ja patrzyłem na kamerę, która była nad lawą i tam był Patmaz, prawda Patmaz?
No, ale to patrzyłeś na jedną kamerę
Gdzie byłem?
lawę, Temperatura wysoka.
tylko?
Tak, robiłem tam.
Ale to tylko na jedną kamerę
No, na tamte kamery. Komentowałem go widzom i trochę się z niego wyśmiewaliśmy.
Okay, rozumiem, rozumiem.
<laughs>
Okay.
Nie, wszystko okej.
Dobrze.
No to oczyszczone, to oczyszczone.
Na kogo głosujemy?
Na ciebie wpadka.
Czekajcie, a były jeszcze trzy osoby w
Ja byłem w specimenie.
Tak z 10 sekund temu, maksymalnie.
No ciężko powiedzieć, jakby, no mówię, no generalnie dziwne, że nie zwróciłeś uwagi na to, że...
Trzy osoby były koło mnie na Vitalsach. Był to chyba...
Ja.
Mandzio i ktoś jeszcze.
Był to chyba
Diabeł.
Diabeł, okej.
Uuu, ale zamiana. Potężnie.
Oho. Widzieliście moją rolę teraz, co?
No, niewidzialna woda.
To akurat ja zmieniłem.
<laughs> Cyk. No to co? Specimen, kończymy questa, zostaje nam weaponsy. Ja nie wiem, co im tak naprawdę długo zajmuje robienie tasków. Totalnie nie kumam, mi dwa taski zostały. Czyli dwa długie taski, ale ta dwa. Aha, cofnięcie czasu. No to super. Dobra. Dobra, taki pytajnik się trochę zrobił. Dobra, mamy to, jeszcze jeden task został.
Guys, ile osób umarło? Jedna.
Tylko Mandzio.
Mandzio wbiegł ze mną do komsa, jak robiłem upload i nagle po prostu sypnął.
Jedna.
Jakby po drugiej stronie stołu ode mnie.
Okej.
Ja po prostu nagle padł.
Okej.
Nie wiem, co się
Czyli na niewidce ktoś.
Może...
Na niewidce ktoś chyba, nie?
Albo szeryf.
A, no, może to być potencjalnie super, albo ewentualnie próbował się we mnie zmienić w moją tą.
Aha.
Nie, co, jak to się nazywa, cholera?
Zmienić cię w impostora.
Czyli jak się próbował zmienić, to jesteś...
Nie, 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 nie. Jak to się cholera nazywa? Szeryfem był, próbował we mnie strzelić.
Mhm.
Komu strzeliłeś, kolego?
Znaczy...
PG.
Oj kurde.
Albo, nie, ja nie jestem szeryfem.
Graf, za dużo się wokół ciebie dzieje. Coś...
No.
<laughs>
Jestem centrum atencji
Byłeś podejrzany za poprzednią rundę.
Patrzyłem na kamery i się
dzisiaj.
Powiedzieć wam coś śmiesznego?
śmiałem z kolegi.
No patrzyłem na kamery.
Już wam tłumaczę, co się dzieje i dlaczego Graf jest mordercą.
No.
Tak?
Mandzio był shifterem i zabił się o Grafa.
O.
Oj, oj, oj.
I mówię wam w 100%, bo na początku ja byłem shifterem i zabrałem Mandziowi rolę.
No i właśnie dlatego nie chcę mieć po parę tych
Mhm.
Go Graf.
Ja se wbijam zrobić
zmiany na
No, to jest...
Ale
shifterze.
uploada, chłop nagle sypie.
nie no.
A może kłamać tak naprawdę, ale to tylko szczegół.
Ale czekaj, Graf, no i co się dalej działo? Opowiedz dla Filipka i dla reszty.
No chciałem zgłosić ciało, bo stwierdziłem, że kolega umarł, myślałem, że to może lover skill był.
Kurs. Mhm. Mhm. No i tyle, tak?
Mamy trzy nie, to nie był lover skill, więc albo to był
<laughs>
Mhm.
szeryf we mnie, albo jestem impostorem, kłamie i był
No. Mhm.
Graf jest impostorem.
shifterem i diabeł jest sus.
Mhm.
Ewentualnie supera.
No kurde, powiem ci, że ciężka decyzja chyba.
AB, ja bym skipował na AB.
Co? Co? Aha!
Ja skipuję.
Podoba mi się nagle ta zmiana tematu na Eybiego.
Aha!
<laughs>
To nie jest zmiana perspektywy.
Graf.
No skip na AB, nie?
Skip na grafie, jazda.
Słuchajcie no, niech się dzieje wola nieba.
Nie no, nie mogę.
Co jest? Czemu ja przybiegło?
Jedna wola nieba.
Seriously?
Nie no, nie wierzę.
Seriously?
Trzeci impostor, Poxlight.
Ja pierdzielę.
Seriously? Jesteś jebanym debilem. Nie wiem jaka płeć, więc odmieniłem. Tak dziwnie, przepraszam.
Nijaka.
Nie no, nie mogę. Dobra, idziemy zrobić weaponsy i to zgłosić, bo nie wytrzymam. Na stówę to jest był nexe. Wywalił już jego. Stop, bro. Jestem po prostu pewien, że to zrobił nexe, że tak się zaśmiał perfidnie. No chyba, że nexe nie... No nie, nexe nie żyje przecież.
Dobra, wywalmy go, bo nie wytrzymam.
A co?
No co? No ciebie wywalić trzeba, no.
Byczku, zrobiłem uploada. Patmaz widział, jak wbiegałem lodzika oddać. Robiłem tego lodzika pomiędzy strzałami a kołowrotkami. Tego na dole po lewej.
No i co z tego?
Mandzio był shifterem i się zabił o grafa. Powtarzam trzecią rundę.
Dokładnie.
Diabeł mega sus. Głosuję na diabła.
Shifter, czy ty możesz?
Głosujcie na diabła, jeżeli nie ufacie diabłowi.
Nie no, nie mogę.
Bo tutaj skipów nie robimy, tutaj już 6.
<laughs> Wywalcie grafa.
Na diabłem poprosił głos, nie wiem, diabeł, Mandzio, potencjalna para impo.
Ja poproszę na siebie, Wiem, że wszystkie dowody wskazują
Nie no.
Albo jakaś
na mnie, ale to nie ja.
Nie no chyba. Nie no, grafika.
O. Dobra. Mamy to. Dobra, no już wszystkie taski zrobiłem, więc beka. 5 osób zostało, jeden impostor. 5 osób, jeden impostor. Storage, security, specimen, admin. Oj. To jeszcze żyją. Specimen, admin, office, security. O. Ktoś gasi światło. Zginął Patmaz. Zabrzmiało groźnie. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 i cooldown zszedł. Kurwa. <laughs> Nadal nie ma jego ciała. 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6. Może być w specimenie. 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4 dychy. <laughs> Dobra, nie chce mi się już. Nikogo tu nie ma. Czyli nie ma tu ciała. Proszę zgłoś przynajmniej ktoś przycisk, bo nie wyrobię.
Siema.
Dwie osoby zginęły.
Yeah.
Tak, wiem, Kucu jest mordercą.
A, że Kucu?
Ale że ja?
Na uploadzie byłem i przed sekundą sobie wyskoczył z wenta. Nie mamy inżyniera, bo by przynajmniej raz naprawił światło.
O, tak, tak. No ja ci ufam, diabełu, za tego grafa. No rzeczywiście, jeśli byłeś shifterem na początku, to...
Czekaj, ale gdzie wyskoczyłem z Venta, diabeł?
Przez szybę cię było widać, typie, przy uploadzie nad strzelaniem.
Dobra, skończmy to.
Dobra. Kurwa.
Dawaj, W pawcia.
Wpadka.
Go, wpadka.
Nie, no nie mogę!
One są najebane, one są najebane.
Znaczy one same siebie wyrzuciły w tym momencie?
Tak, one się
Tak.
No nie mogę, one już są najebane!
Ugrasz to, ugrasz to, ugrasz to.
No nie mogę!
Patryk, wyłącz im kompa!
Nigdy w życiu nie słyszałem takiej charyzmy w głosie Eybiego.
No nie mogę!
Wpadka, navcia. Dajcie ludziom <laughs> grać w pieprzoną grę komputerową.
Kręcimy kółeczka, diabeł!
My już nie będziemy, my już miałyśmy nie robić tego, lecz nie mogę się powstrzymać.
Ale sama siebie.
No nie wierzę, no siebie same wyrzucają, no tak się nie da!
Da się komuś ustawić przymusową rolę crewmate'a?
Ej, przepraszam bardzo, ja jestem teraz po zerowaniu piwa, tak? Czy możecie być troszeczkę bardziej wyrozumiali?
Mówię, że najebana jest!
Czy możecie być troszeczkę bardziej wyrozumiali?
<laughs> Mówię, że najebana, no. Po jednym piwie już.
Po ilu piwa zacznie gadać po katalońsku?
Rób ktoś ten generator, kurwa!
A, już idę, już idę. Ej,
<laughs> A, ty jesteś glitchem, gnoju!
Ej, my ogólnie przepraszamy dzisiaj, my nie chciałyśmy, ale tak wychodzi.
Wpadka, nienawidzę cię.
Kucu?
Ale
A wy jeszcze żyjecie, co jest w ogóle? Czemu wy wszyscy żyjecie, nic nie robicie, no wy to wyzwami! <laughs> Do roboty!
Skończyć, proszę cię.
Żeby ci dać wygrać poprzednią.
No nie mogę!
Nie,
Zasłużyłem na tą wygraną, chciałem tylko powiedzieć.
Zasłużyłeś,
Dobra, my już nie odwalamy teraz.
No tak, teraz już jest
Nie, no nie wierzę z wami, naprawdę.
Człowiek Boga.
Don Mandzio.
Obiecujemy.
Obiecujemy!
My już obiecujemy.